Hola, hola, dzień dobry, witamy.
Siemaneczko, siemaneczko.
Dzisiaj pozdrawiamy. W planie mamy...
<laughs> Pozdrawiamy, dzisiaj pozdrawiamy.
Dzisiaj pozdrawiamy. W planie mamy wejście na wulkan San Pedro, który generalnie praktycznie mamy w ogródku.
Tak. <laughs> No.
Jest bardzo blisko, więc jesteśmy tu już 2 tygodnie i się dziwimy, że jeszcze do niego nie poszliśmy.
Skupili się na hiszpańskim.
Tak, tak, dzielnie się uczyliśmy.
Tak.
Wulkan, uwaga, będzie, zaraz będzie, zaraz będzie. Jest tutaj. Tam wchodzimy. Będziemy szli tajnym skrótem.
<laughs> Tak. Ten skrót istniał w ogóle 5 lat temu. Znaleźliśmy bloga z 2016, który znalazł tajny szlak, który omija bramkę, gdzie nie musimy 100 zł zapłacić. Ale to było 5 lat temu i teraz to zupełnie inaczej wygląda w miejscu, gdzie był tajny skręt. Są już budynki i działki. Więc idziemy to zobaczyć, czy w ogóle da radę tędy czmychnąć, czy nie da rady. Jak da radę, to potem się z wami tym podzielimy.
Tak, pokażemy wam co i jak.
Tak, i to jest w ogóle lepsza droga, bo jest krótsza, jest mniej asfaltu. Wystarczy przejść kawałek w wioseczce i potem już jest tylko natura.
Tak, mamy nadzieję, że tylko istnieje ta droga.
<laughs> Tak, dokładnie.
Jak istnieje, to jest lepsza.
Tak jest.
Dobra, wykręciliśmy w boczną dróżkę i jest dróżka, więc super. To teraz poprosimy.
Jest normalna ścieżka, nie?
Tak. Teraz poprosimy tak jeszcze 4 km i będzie dobrze. Ścieżka cały czas wygląda dosyć prawilnie. Trochę się suwamy. To jakieś gospodarstwo było. Arek trzyma w ręku patyk. Pochwal się patykiem. Bo jakieś psy na nas szczekały. No trzeba być przygotowanym, nie ma tu tamto. Dotarliśmy do głównej ścieżki. W sumie bez żadnego problemu. Ścieżka prowadziła praktycznie do samego końca. Teraz nam Arek ustawia <laughs> znaki, żebyśmy wiedzieli, gdzie skręcić później. Trzeba sobie radzić.
A jak wyszliśmy już na szlak, to to wszędzie są strzałeczki, po prostu jak dla głupiego.
Cześć.
Dopiero my jeszcze mówimy szeptem, bo 100 metrów dalej są bramki. Proszę bardzo, taki wesoły znak. I już idziemy ładnie zwykłym szlakiem, nie jakimiś polami kawy i tak dalej. Po prostu piękna ścieżuszka, proszę bardzo. Chwila, jesteśmy, godzinka, jesteśmy na szczycie.
Proszę, idziemy dalej. Tutaj plantacje.
Wszędzie, cała droga plantacji kawki.
Si. A tu proszę, jakie oznaczenie.
Przebijamy 2000.
Jeszcze 1000 i jesteśmy.
Jesteśmy w domu. Trochę już guide'ów i ludzi mijaliśmy. Gajdzi bez problemu. Ale mijaliśmy też dwóch policjantów.
Policjanci spytali, gdzie mamy gajda. Odpowiedzieliśmy, że ja jestem guidem, tylko że z Antigui, nie stąd.
Uwierzyli. Znaczy, pewnie nie uwierzyli, ale <laughs> zmęczeni byli, chyba nie chciało im się wchodzić na górę.
Uwierzyli, machnęli ręką, ale olali to, więc tak. Więc idziemy dalej, mkniemy jak przecinaki.
Antylopy.
I na 2173 mamy pierwszy miradorek, czyli punkt widokowy, a nie już jest z przodu oczywiście. <laughs> Gotowa. Po drodze minęliśmy też, kurczę, nie wiem, z 50 osób. Wszyscy z namiotami i śpiworami spali sobie na górze, żeby wschód słońca zobaczyć. Więc rewelacja. A to nasz widoczek, proszę bardzo. I właśnie mieliśmy 2500 metrów, czyli jesteśmy wyżej niż najwyższy szczyt w Polsce. I idziemy sobie dalej. Zostało 500 metrów już tylko w górę.
W górę.
Nie, chyba kilometr, więc będzie srogie przewyższenie. Ale zobaczcie, to jest ładnie, to jest w ogóle mega zielono.
Nasze miasteczko już zrobiło się takie malutkie na dole.
Już go nie widać praktycznie, ale za to jest przepięknie dookoła.
Pokażemy z góry.
Tak, cześć.
2800. Jeszcze 200 metrów i jesteśmy w domu. Wow. Trzeba uważać z kamerą <laughs> na szlaku. Ścieżka super. Taka trochę dżungla, taki trochę hobbit, ale bardzo stroma. Ale nam się to w sumie podoba, bo tak, nie rozwlekamy tej drogi na tam 10 km, tylko 4 jesteśmy w domu.
Najlepiej, szybko do celu. Tak jest.
Lecimy, ostatnie 200.
Tu jeszcze wam musimy pokazać, bo jest przezielono, jest niesamowicie. Jesteśmy już na prawie 2900, więc już jesteśmy prawie na szczycie, ale tutaj jest, zobaczcie, jaka jest bajka.
Jest cudownie.
Jak z filmu, nie? Jesteśmy z jakiejś baśni. Wow. Cudo, co?
Cudo.
Kochani, kolejny 3000 zdobyty. Idziemy znaleźć jeszcze punkt widokowy i punkt na krater. Krater jest chyba tam.
Ja nie wiem, czy tu nie jest grader.
Aha. Będziemy szukać. Tam jest jeszcze ciutkę wyżej. Nie wiem, czy my tam idziemy, czy tam idziemy. Zobaczymy zaraz. Ale 3000 złamane. Piąteczka.
Łatwo. Ostatnie metry przeprawy. W końcu my tu wyjdziemy.
Jak się czujesz, Arek?
Spoko, jestem podjarany, już czekam na widoczek.
Tak.
Jesteśmy nad chmurami to mocno.
Tutaj są chmurki.
Chodź, Ania, chodź.
Idę.
O kurczę. O kurczę. Tego się nie spodziewałem.
Chyba jest ładnie. Chyba jest ładnie. Uwaga. O fuck. O wow. Zasłużony odpoczynek, zasłużony posiłek. Jesteśmy geniuszami, bo zrobiliśmy sobie owsiankę.
<laughs> Nie wzięliśmy łyżeczki.
Nie wzięliśmy łyżeczek, ale luz. Mamy tortille, więc poradzimy sobie tym.
Tak. Tak to można jeść, co? W takich widokach.
Kurczę.
Patrz. Mhm.
I na szybko jeszcze jedna ciekawostka. Tutaj generalnie kiedyś tego jeziora nie było. Jeden z pobliskich wulkanów sobie wybuchł. Tutaj się zrobiła taka duża niecka, która napełniła się po jakimś czasie wodą. Bo tutaj generalnie są trzy dopływy z rzek. I jest same takie jeziorko.
Tak, i to jezioro wygląda w ogóle jak morze, nie? Ona ma różne barwy, różne głębokości. I teraz już taka mgiełka się trochę zrobiła. Ale generalnie jest magiczne to jezioro. Te wulkany, wszystko to jest piękne.
Cudownie.
Lubię to miejsce. Okej, i ostatnia rzecz, jaką chcieliśmy wam pokazać, to kemping, jaki jest na 2880 metrów tuż przed Miradorem. Jest wiatka. Jest miejsce na ognisko. Więc generalnie rewelacja. Jest domek. W domku po prostu jest dach, żeby nie przemokło, można tu się rozbić. Są jakieś tam tujtoje, jeden, drugi. Są śmietniki.
Wystarczająco w zupełności.
Tak, i minęliśmy z 40 osób. My wchodziliśmy do góry, a tutaj jakieś 40 osób spało sobie z soboty na niedzielę, żeby zobaczyć wschód słońca z tej góry. I schodzili sobie teraz z samego ranka. Generalnie rewelacja.
Tak, i jeszcze jedno. Na górę policzyliśmy już sobie skrupulatnie.
Patrz, lina. Trzymaj.
O, zleciała marka. Dobrze. No to wracając, bo zleciała marka na moment. Policzyliśmy.
Nagrywasz dalej coś?
Tak, udało nam się zdobyć szczyt w 2 godziny, 2,5 godziny.
2,5 godzinki San Pedro.
Kurczę, super. 1400 metrów w górę, 2,5 godzinki. Jesteśmy z siebie zadowoleni.
Tak, klasa.
To co, w dół jakieś półtorej.
Półtorej. Odezwiemy się z dołu jeszcze do was.
Jak tam to nam wyszło.
To będzie ostatni punkt na dole.
Tak.
O.
I uwaga, wracamy do miejsca newralgicznego. To jest nasze przejście. Już kamienie są zrzucone przez przewodników, którzy tutaj wracali. A chcieliśmy wam ustawić, żebyście wiedzieli, gdzie jest tutaj tajna skrytka, no ale niestety zostały tylko te, więc będziecie musieli to rozpoznać jakoś. Nie, bardzo dobrze.
No dobra. Ostatnia rada od nas. Słuchajcie, jak idziecie gdzieś na szagier bez szlaku, a potem chcecie wracać tą samą drogą, to sobie to jakoś oznaczajcie w trakcie, bo my właśnie się trochę zgubiliśmy. Teraz już jesteśmy na szlaku, już jest super, ale taka rada. <laughs>
Tak, chwilę musieliśmy poskakać po plantacjach kawy.
Tak, znowu gdzieś tam się
Znowu gdzieś tam umorusani, ale generalnie spoko.
Luz, <laughs> dotarliśmy.
Los, los.
Ale pamiętajcie, to wam ułatwi trochę robotę.
Tak.
Elo, elo.
Siemaneczko, no to tak, jesteśmy już w San Pedro.
Udało się, zeszliśmy z San Pedro.
Kurczę, łatwo. Raz się troszkę zgubiliśmy, musieliśmy tam skakać po hopkach na plantacji kawy, ale poza tym wszystko git, nie?
Tak, generalnie trekking dosyć ciężki, bo dużo metrów było w górę, ale super satysfakcjonujący.
Tak.
Widok na górze niesamowity.
No dokładnie, więc podsumowując, szliśmy 2,5 godziny do góry, 2 godziny w dół. Przez to, że się właśnie zgubiliśmy chwilkę, ale szybko się znaleźliśmy. Kurczę, bardzo polecamy i właśnie tutaj chcieliśmy też dodać ostatnią rzecz, że to się może właśnie wydawać jakąś taką mocną cebulandią, że dobra, trzymam, że to mocna cebulandia, że omijamy jakieś tam bramki i nie płacimy, ale ogólnie rzecz biorąc to nie to jest jakby cel tego.
Proszę trzymać, bo mnie ręka boli.
Jak możemy wspierać jakiś tam lokalny biznes, to zawsze albo tipujemy w restauracjach, albo kupujemy jakieś lokalne chlebki, czekoladki od ludzi, czy wynajmujemy jakąś wycieczkę, bierzemy. Aczkolwiek tutaj ceny są przegięte i ustalają sobie po prostu sami gajdzi, którzy mają, wiecie, cenę 5 zł wejście dla Gwatemalczyków, ale dla białego człowieka jest 50 zł. I do tego jeszcze prosto w twarz ci mówią, że ta droga jest mega niebezpieczna, że jest mega kręta, że łatwo się zgubić, że jest dużo złodziei, że cię okradną, wezmą ci aparat, że tylko możesz iść z guide'em, bo inaczej umrzesz. Więc
To jest właśnie najgorsze, że oni patrzą ci prosto w oczy, wiedzą, że nic się nie wydarzy, bo tu ludzie lokalni chodzą bez żadnego, jakieś stare babuszki, jakieś dzieci chodzą, nie?
tak. Tak, normalnie.
Oni ci prosto w oczy powiedzą, słuchaj, no nie musisz wynająć tego gajda za 50 zł za osobę, bo inaczej cię okradną i...
Tak, nieważne, tak. Zabiją i się zgubisz, bo a szlak mega prosty, nie? Jakby oznaczony od początku do końca, więc jakby nie lubimy takich jakichś krzywych akcji, że ktoś ci coś wmusza, po prostu mówiąc nieprawdę, więc dlatego z tego nie skorzystaliśmy. Jak będziemy mieli opcji innych wycieczek po prostu za uczciwą cenę i bez owijania w bawełnę, jakby ktoś powiedział, że nie wiem, był COVID i nie ma teraz osób chętnych na trekking, że ma mało turystów, że chętnie by nas zabrał, to byśmy pewnie powiedzieli spoko, to idziemy razem, nie ma problemu, ale jak ktoś nam mówi, że nie idźcie, bo się zgubicie, a jak się nie zgubicie, to was okradną, a jak was nie okradną, to was zabiją i potem chce 10 razy więcej niż od innych, to Tak, to za takie coś dziękujemy.
Przegięcie.
Ale no nieważne, jesteśmy mega szczęśliwi, bo było turbo fajnie, nie?
Nie wiem.
1400 metrów w górę, 1400 metrów w dół, niesamowite, niesamowite widoki, większość trasy przez plantację kawy. Jest super.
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 Polecamy na maksa.
Polecamy bardzo, później wam pokażemy mapkę, jak wejść, jeśli będziecie chcieli też to ominąć, to was poprowadzimy. No to się trzymajcie, teraz idziemy sobie na obiadek i na kawkę.
Na kawkę.
Piąteczka, hej!